Co ostatnio odjebało się w Sta- yy, odwaliło się w Stanach? Witajcie w serii, w której omówimy sobie, co się teraz na bieżąco dzieje w Stanach, ale nie takie nudne newsy, wiecie, takie kurwa, to co możecie przeczytać w C N N czy B B C. Nie, tu będą newsy z internetu, żebyście sobie mogli być na bieżąco bez przeglądania całego TikToka. Ja za was to zrobię po prostu. Będziecie mieć z głowy. Ogólnie będzie dosyć stronniczo, także od razu uprzedzam, żeby później nie było w komentarzach, że takie... A zresztą, piszcie sobie co chcecie. Więc jeśli chcecie jakichś rzetelnych informacji, to nie wiem, włączcie sobie T V P czy coś. <laughs> Dobra, ale zostawimy sobie humor na koniec, zacznijmy sobie od wiadomości. Jeśli pracowałeś kiedyś w branży gastronomicznej, to na pewno wiesz coś o tej niewdzięcznej pracy. Otóż wyobraźcie sobie, że jakaś Karen rzuciła miską gorącego jedzenia w pracownika restauracji i zostało to wszystko nagrane.
The way she did because the food was disgusting and not what she wanted. The judge sentenced her to a hundred eighty days in jail, but suspended ninety of them. Here's why.
Czajcie, typiara była tak nieusatysfakcjonowana swoim serwisem, że wzięła miskę gorącego jedzenia i walnęła kogoś. Come on! W sumie to brzmi jak coś, co gdyby miało się wydarzyć, to wydarzyłoby się właśnie w Stanach. I ich to już pewnie nie szokuje. Ale ciekawe jest to, jaką karę dostała. Bo oczywiście sprawa trafiła do sądu, jak to w Ameryce, i karą, którą dostała, była praca w fast foodzie przez dwa miesiące. Także jak kiedyś nie pracowała w gastronomii, to teraz będzie. No, trzeba przyznać, dosyć pomysłowy sposób ukarania pani. Jeszcze nie zapominajmy o tym gorącym daniu w twarz, to też jej się należy. Ale niektórzy to się niczego nie nauczą. W sensie ta kobieta podczas rozprawy wciąż gadała o tym, jakie to jedzenie było fatalne. Kurde, może miała rację, no nie wiem. No ale wciąż to jakby nie jest wina kelnera. Come on. Dobra, lecimy dalej, ale zostajemy oczywiście przy fast foodach, no bo Stany Zjednoczone, <laughs> fast foody, wiecie. Ale przechodzimy do rzeczy naprawdę ważnych, takich, o których będą pisać w podręcznikach do historii. Mianowicie McDonald's otworzył nową sieć restauracji. I serio ktoś powiedział, że czeka w kolejce tylko po to, because he wants to witness a big moment in fast food history. W sensie ja nie przeprowadzałem tego wywiadu, ale żałuję. Też chciałbym tego doświadczyć. Była nawet dziewczyna, która przyleciała specjalnie z Londynu na otwarcie tej restauracji. W sumie restauracja to za dużo powiedziane, bo nazywa się to Cosmic. Tak jak kosmiczny. Ale czy jedzenie też tam jest kosmiczne? No może nie tak bardzo, bo restauracja ta ma skupiać się głównie na napojach, deserach i przekąskach. Czyli jest to trochę takie podążanie za modą, bo będzie ich favorite boba i jest to też świetna konkurencja dla Starbucksa. Przyznam, że design fajny, ale czy spróbuję? Nie, bo pewnie wszystko jest naładowane cukrem. Co uważam za imponujące, to ilość stacji drive-thru. Naprawdę, Niedługo wszystko załatwicie, nie wychodząc z auta. A teraz coś, co rzadko się słyszy. Influencerzy w Stanach zrobili coś dobrego. Chodzi o akcję Angel Tree, która pomimo tego, że jest organizowana od lat, to w tym roku pobija rekordy popularności wśród TikTokerów. Ale co to w ogóle jest? Tak najprościej mówiąc, jest to kupowanie prezentów świątecznych dzieciom, których nie stać, w sensie ich rodzicom nie stać, żeby kupić tym dzieciom prezentów.
What? Bro, what are you talking about, man?
Przy wejściu do marketów wisi drzewko z takimi liścikami. I jeśli chcecie pomóc jednemu z tych dzieci, to taki liścik zrywacie. I kupujecie to, co jest na liście, lub to, co wam się wydaje, że takie dziecko uszczęśliwi. Dla tych wszystkich zakupowych influencerów to jest raj, bo mogą robić to, co kochają najbardziej. Czyli kupować, ale w szczytnym celu. A wiemy, że po sukcesie, jaki mister Beast odniósł tego typu contentem, dużo jest takich influencerów. Ale w tym wszystkim cichym zwycięzcą jest Walmart, w którym te drzewka się znajdują. A co za tym idzie, wszyscy kupują tam prezenty. Ale żeby nie było, akcja jest fajna. I wiele byłych Angel Kidów wypowiadało się na temat, ile te akcje dla nich znaczyły. Więc tak trzymaj, Ameryko. Good job. A jak już przy influencerach jesteśmy, daj suba. Nie no, żartuję, nie musisz. To są też ludzie znani, bo serio coś potrafią. Tylor Swift została Person of the Year. Czy zasłużyła na to? Nie wiem, wy mi powiedzcie. Ale każda szanująca się kociara odwzorowała to zdjęcie. Ile kotów zostało poszkodowanych w tym trendzie? Tego się nigdy nie dowiemy. Chodź, Rukolek, spróbujemy. Ładnie? No, no nie jest tak źle, mówiłem. Ale wróćmy do rzeczy, które najbardziej nas teraz interesują. Rzeczy świąteczne. dziewiątego grudnia rozpoczęły się Santacony. Czym jest Santacon? Jest to takie wydarzenie, najbardziej popularne jest w Nowym Jorku, gdzie setki osób przebiera się za świętego Mikołaja czy inne świąteczne postaci. I wychodzą na ulicę i robią coś, co się nazywa bar hopping. Czyli chodzą od pubu do pubu i piją. Tak od dziewiątej rano. Brzmi jak świetne święto, co nie? Do jakiego polskiego wydarzenia można by to porównać? Jedyne, co przychodzi mi do głowy, to każde polskie święto? Jedyne, co przychodzi mi do głowy, to Marsz Niepodległości. Z tą różnicą, że nie pije się w barach, tylko na ulicy i pewnie jest trochę mniej zadymy. To by było na tyle, moi drodzy. Jakbyście chcieli wiedzieć, gdzie kupiłem tą czapkę świetną do sauny, to piszcie na priv. Cześć.